Wznawiamy 68. sesji Rady Miejskiej w Czarnem, przystępując do realizacji punktu 8. Jest to uchwała w sprawie utworzenia ośrodka wsparcia Klub Seniora w Kinie. O przedstawienie tego projektu poproszę pana burmistrza.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, projekt uchwały dotyczący utworzenia klubu seniora Plus w Kilinie. Nie jest tajemnicą, że zostały pozyskane środki na rozbudowę najpierw byłej świetlicy, a w pierwszej wersji, jak Państwo wiecie, tam znajdował się sklep. Wielokrotnie i na zebraniach sołeckich, i tutaj pani sołtys, i też pani nasza radna apelowali o to, żeby zmieniło się to miejsce. Została świetlica rozbudowana, dodatkowo zostały pozyskane środki na wyposażenie tegoż miejsca i dzisiaj możemy przyjąć projekt, czy prośba do Państwa o przyjęcie projektu uchwały właśnie o utworzeniu ośrodka wsparcia, czyli Klub Senior Plus w Kilinie. Z siedzibą w Kilinie 10.
No. Dziękuję bardzo, panie burmistrzu. Ogłaszam dyskusję. Czy ktoś z państwa chciałby zabrać głos w tej sprawie? Pan Bogdan tak się uśmiecha, ale nie.
Nie, to znaczy mogę zabrać,
Bardzo proszę, bo Komisja Rolnictwa, tak pomyślałem sobie.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo. Słyszałem już naprawdę opinię o tym klubie, że tam jest full wypas. Jeśli chodzi o naprawdę standard tego klubu, to jest XX, nie pierwszy nawet, XXI wiek. Ale tylko słyszałem. Chciałbym to zobaczyć jak najszybciej.
Będzie taka możliwość, panie Bogdanie.
Panie burmistrzu, właśnie, kiedy byśmy mogli to wszystko zobaczyć?
No bardzo fajnie. Pojedziemy z przyjemnością, zobaczymy. Ogłaszam, czy jeszcze ktoś z państwa chciałby zabrać głos, panie Zdzisiu?
Ja może powiem.
O tak, bardzo proszę.
Bo jeżeli chodzi o ten klub Senior Plus, to rzeczywiście to taka walka była dość jakby duża o ten klub. Myślę, że to się mieszkańcom należało, bo tam rzeczywiście ta wieś Kino to jest taka typowa wieś popegeerowska i teraz ten klub Senior Plus to jest naprawdę tak na pełnym wypasie, mogę powiedzieć w cudzysłowie, ale powiedzieć, że widziałam i tak naprawdę jest, panie Bogdanie. Więc ja się z tego niezmiernie cieszę, że to się zrealizowało, ta inwestycja i mieszkańcy będą mogli się z tego cieszyć.
I będziemy to mogli zobaczyć, pani Doroto?
Oczywiście, ale nie wiem kiedy.
Czujemy się zaproszeni.
Ale to już pan burmistrz będzie zapraszał.
Tak. Ja myślałem, że właśnie przez panią, ale no dobrze. Skoro przez pana burmistrza trzeba załatwić zaproszenie, to będziemy się do niego teraz przynajmniej do końca sesji uśmiechać, panie Bogdanie. Czy ktoś z państwa chciałby zabrać głos jeszcze? Nie widzę. W takim razie zapraszam do głosowania. Kto z państwa jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o przyciśnięcie przycisku na tablecie i podniesienie ręki do góry. Przypominam, że nas jest teraz w tej chwili 11.
Ale pan Szymon oczywiście wie. Kto jest przeciw, kto się wstrzymał? Dziękuję. I stwierdzam, iż Rada Miejska jednogłośnie, czyli 11 głosami za, przyjęła projekt uchwały. Kolejnym punktem dziewiątym jest uchwała w sprawie ustalenia zasad uczestnictwa oraz zasad ponoszenia odpłatności za pobyt uczestników w klubie Senior Plus w Kijnie. Bardzo proszę, panie burmistrzu, o przedstawienie tego projektu uchwały.
Tak.
Odpłatności.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, kolejny projekt dotyczący zasad uczestnictwa oraz zasad ponoszenia odpłatności za pobyt uczestników w klubie Senior Plus w Kijnie. Uczestnikami klubu mogą być mieszkańcy gminy Czarne w wieku 60 lat i więcej, nieaktywni zawodowo. Klub przyjmuje uczestników pod warunkiem posiadania wolnych miejsc. W tym przypadku takim no naszym działaniem jest jednoznacznie wskazywanie, żeby to były miejsca nieodpłatne dla w tym przypadku seniorów i tak jak to w Nadziejewie ma miejsce, tak też w Kijnie chcemy postąpić i proszę o przyjęcie projektu uchwał, a myślę sobie, że oficjalnie już można powiedzieć, że klub Świetlica działa, ponieważ jest zatrudniona pani Jadwiga i nic nie stoi na przeszkodzie, żeby po prostu wybrać się i możemy zorganizować wyjazd też, żeby to przedstawić Państwu, jak to wygląda, a myślę sobie, że uroczyste otwarcie, no to powinno być w jakimś takim okresie letnim, kiedy jest dużo miejsca, wszyscy seniorzy, bo to tak naprawdę to dla wszystkich seniorów z naszej gminy, a myślę sobie, że seniorzy są tak chętni do współpracy z innymi radami seniorów czy seniorami, więc na pewno będzie to miejsce bardzo ważne na mapie tych wszystkich działań, które będą kierowane do seniorów. Tutaj oczywiście należy podkreślić i zwrócić uwagę, że ten projekt powstawał w kooperacji, jak to się mówi żartobliwie, ale przy współpracy między innymi Ośrodka Pomocy Społecznej, pani kierownik i Czarneńskiego Centrum Kultury z panią dyrektor. Oczywiście przy współudziale samych mieszkańców, którzy mają z tego korzystać. Proszę o przyjęcie projektu uchwały.
Dziękuję, panie burmistrzu, i ogłaszam dyskusję. Czy ktoś z państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę. W takim razie zapraszam do głosowania. Kto z państwa jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o przyciśnięcie przycisku na tablecie i podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Dziękuję i stwierdzam, iż Rada Miejska w Czarnem jednogłośnie, czyli 11 głosami za, przyjęła projekt uchwały. Przechodzimy do realizacji punktu 10. Jest to uchwała w sprawie zmiany uchwały w sprawie ustanowienia programu osłonowego gminy Czarne Posiłek w szkole i w domu na lata 2024-2028. O przedstawienie tego projektu poproszę pana burmistrza.
Panie Przewodniczący, Szanowni Państwo, no, organ nadzoru wszczął postępowanie w sprawie poprzedniej naszej uchwały z dnia 30 listopada 2023 roku w przedstawionej teraz projekcie uchwały. No i między innymi musimy dostosować się do zapisu, to znaczy uchwałę mamy dostosować do obowiązującego prawa i taką zmianę projektu uchwały Państwu przedstawiamy.
Dziękuję bardzo i ogłaszam dyskusję. Kto z Państwa chciałby zabrać głos? Nie widzę, w takim razie przystępujemy do głosowania. Kto z Państwa jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o przyciśnięcie przycisku na tablecie i podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, iż Rada Miejska w Czarnem jednogłośnie, czyli 11 głosami za, przyjęła projekt uchwały. Kolejnym punktem jest punkt 11, a w nim mamy uchwałę w sprawie ustalenia zasad przyznawania i wysokości diet oraz zwrotu kosztów podróży służbowych radnym gminy Czarne. I o przedstawienie projektu poproszę pana burmistrza.
Nie, pana mecenasa, bo to jest zawiła sprawa.
Pana mecenasa, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, Panie Przewodniczący, pozwolę sobie uzasadnić oba projekty uchwał, czyli uchwały dotyczącej diet sołtysów i diet radnych jednocześnie, ponieważ zmiany są zbieżne, więc myślę, że to będzie najlepsze rozwiązanie.
Tak.
Otrzymaliście Państwo długie i wyczerpujące uzasadnienie tychże projektów uchwał. Do obu projektów uchwał, dlatego moje wystąpienie będzie odnosiło się wyłącznie do takich kluczowych zagadnień i zmian, jakie nastąpiły, nastąpią w dniu dzisiejszym. W związku z powyższym zaznaczam, że najbardziej taką istotną zmianą jest konieczność publikacji uchwały zarówno diet sołtysów, a także odnośnie diet radnych w Dzienniku Urzędowym Województwa, ponieważ zgodnie z najnowszą linią orzeczniczą sądów, w szczególności Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego w Gdańsku, są to akty prawa miejscowego, a zatem one podlegają publikacji w Dzienniku Urzędowym. Zaznaczam, że od ponad 20 lat ugruntowana linia orzecznicza była zupełnie inna i tego typu uchwały uznawane były za tak zwane akty kierownictwa wewnętrznego, czyli nie podlegały publikacji w Dzienniku Urzędowym.
No niestety linia się zmieniła, więc musimy się do niej dostosować, więc no, wnosimy o przyjęcie tego typu zmian. Zaznaczam, że przez ostatnie lata, ostatnie miesiące pan wojewoda no, zmienił także swoje podejście do publikacji i no, zaczął publikować w Dzienniku Urzędowym tego typu uchwały, więc no, jest to zmiana konieczna. Kolejna zmiana dotyczy konieczności ujęcia w tego typu uchwałach mechanizmu pomniejszania diet, wysokości diet za czas niewykonywania obowiązków wynikających ze sprawowania mandatu no, radnego tudzież sołtysa. Wskazana zmiana także wynika z najnowszej linii orzeczniczej Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego, dlatego powinniśmy się do niej dostosować. I trzecia zmiana dotyczy konieczności ujęcia w uchwale dotyczącej diety radnych zasad zwrotu kosztów podróży służbowych. No, w przypadku uchwały dotyczących sołtysów takiej konieczności nie ma, natomiast w przypadku radnych taka konieczność występuje, jest to obowiązkowe. W związku z powyższym taką zmianę musimy przyjąć. Inne zmiany w projektach uchwał są, można powiedzieć, kosmetyczne, dlatego nie będę o nich tutaj wspominał. W przypadku pytań oczywiście jestem do dyspozycji.
Dziękuję, panie mecenasie, i ogłaszam dyskusję. Czy ktoś z państwa chciałby zabrać głos, ewentualnie jakieś pytanie do pana mecenasa? Nie widzę. W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto z państwa jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o przyciśnięcie przycisku na tablecie i podniesienie ręki do góry.
Nie mam tego pana, mogliśmy, ale nie
Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, iż Rada Miejska w Czarnem jednogłośnie, czyli 11 głosami za, przyjęła projekt uchwały. Kolejnym projektem, punktem jest punkt 12, a w nim jest uchwała w sprawie ustalenia zasad i wysokości przyznawania diet dla sołtysów oraz przewodniczących zarządów osiedli. Projekt ten był również przed chwilą przedstawiony przez pana mecenasa. Łącznie w takim razie ogłaszam dyskusję. Czy ktoś z państwa chciałby zabrać głos nad tym projektem uchwały? Nie widzę. W takim razie przystępujemy do głosowania. Kto z państwa jest za przyjęciem projektu uchwały? Proszę o przyciśnięcie przycisku na tablecie i podniesienie ręki do góry. Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Stwierdzam, iż Rada Miejska w Czarnem jednogłośnie, czyli 11 głosami za, przyjęła projekt uchwały. Przystępujemy do realizacji kolejnego punktu. Jest to punkt 13. Odpowiedzi na interpelacje i zapytania. Odpowiedzi zostały Państwu udzielone. Kolejnym punktem jest punkt 14. Składanie interpelacji i zapytań. Kto z Państwa chciałby złożyć interpelację, zapytanie? Bardzo proszę.
Nie widzę, w takim razie przystępujemy do kolejnego punktu. Punkt 15. Wolne wnioski. Bardzo proszę. Czy ktoś z Państwa chciałby zabrać głos w punkcie wolne wnioski? Pan burmistrz, proszę bardzo.
Trzy, szanowni Państwo, bardzo krótkie informacje, a mianowicie gmina ma obowiązek, nowy obowiązek sprawozdawczy, jeżeli chodzi o podawanie liczby zbiorników bezodpływowych i przydomowych oczyszczalni ścieków na terenie gminy, właścicieli, którzy są na nieruchomościach, liczbie zbiorników bezodpływowych, częstotliwości opróżniania zbiorników bezodpływowych, a także ilości nieczystości ciekłych odebranych z obszaru gminy, więc bardzo szczegółowo mamy obowiązek przedstawić sprawozdawczość w sprawie nieczystości, to będziemy robili w następnym roku. Druga sprawa to taki apel do naszych mieszkańców, ponieważ służby ratownicze wskazują, że jeżeli jest wąska ulica i parkują tam samochody, to nie ma możliwości przejechania chociażby wóz strażacki. No taką sytuację mieliśmy w Kinie ostatnio, gdzie no po prostu muszą strażacy dojechać, także apel wielki, żeby jednak pamiętać, że inny samochód, pomoc powinna się zmieścić. No i trzecie to podziękowanie dla Państwa za cały rok, mimo że rok się jeszcze nie skończył, ale święta się zbliżają, za cały rok bardzo trudnej, odpowiedzialnej pracy. Powiem szczerze, że to jest przyjemność no, pracować w takim składzie, bez względu czy to są, nie wiem, pochwały, czy to są jakieś tam skargi, to zawsze motywuje do dalszej pracy i za to chciałbym we własnym imieniu pewnie też pracowników podziękować pani skarbnik, pana sekretarza, wszystkich, którzy angażują się w tą pracę samorządową. Nie jest to praca łatwa, przyjemna, a mieszkańcom życzyć oczywiście zdrowych, pogodnych świąt i odpoczynku, aby to były takie sielskie święta. Dziękuję.
Dziękuję, panie burmistrzu. Szanowni Państwo, zanim przejdziemy do punktu 15, ja również chciałbym wszystkim Państwu złożyć najlepsze, najserdeczniejsze życzenia, jak i również naszym mieszkańcom życzyć przede wszystkim dużo zdrowia, pomyślności, a w nadchodzącym roku dużo szczęścia i wszystkiego, wszystkiego najlepszego. Chciałbym też podziękować panie burmistrzu i panu, i naszym tu obecnym paniom, dla pana, panie mecenasie. Chciałbym też złożyć podziękowania dla wszystkich pracowników od nas, od Rady Miejskiej, tutaj dla Urzędu Pracowników i podległych naszej gminie jednostkom za tą współpracę. Dobrą współpracę, bo po prostu ten rok był rokiem naprawdę udanym. I mimo, że przed chwilą może troszkę żeśmy się spierali O jakieś tam inwestycje. Panie Zdzisiu, niech się pan uśmiechnie, ale wszystko jest na dobrej drodze. I szanowni Państwo, myślę, że to wszystko będzie jeszcze, będzie ta szansa na to, żeby udało się to nam dokończyć. Ale dzięki pracy, dzięki współpracy nas wszystkich jakoś to wszystko dobrze się nam tu kręci. I myślę, że taki będzie następny też rok i tego Państwu i sobie życzę, żeby się nam po prostu szczęściło, ale najważniejsze jest zdrowie i tego wszystkim po prostu z całego serca życzę, dziękując za tą wspaniałą współpracę. W związku z wyczerpaniem porządku obrad 68. sesji zamykam obrady.